Cześć, witam, witam was wszystkich. Jeśli ktoś tam patrzy na mnie, to fajnie, żeby obserwować, bo chcę sobie pogadać o tym, jak można sobie łatwo zarabiać pieniążki. W dzisiejszych czasach każdy patrzy, jak zarobić, jakie są sposoby, co można robić. Ja wam mogę o tym powiedzieć, jak chcecie zarabiać kasę, to słuchajcie mnie, a jak nie, zmieńcie kanał i będzie fajnie. Jak chcecie zarabiać, jak szukacie kasy zarabiania pieniędzy, możecie mnie słuchać, ale zasada jest taka, zastanówcie się, czy lubicie zarabiać kasę, czy jesteście aktywni i czy pieniądze wam nie śmierdzą. <laughs> Słuchajcie, ja prowadzę biznes, ogólnie prowadzę też kanał Biznes to my na YouTubie i tam sobie opowiadam, jak zarabiać pieniądze, jak robić, żeby fajnie zarabiać kasę dla ludzi przedsiębiorczych i tak dalej. Dzisiaj daję ogłoszenie, słuchajcie, aby ktoś znał firmy, które potrzebują pracowników, ja za to płacę 15 tysięcy, jak będzie 30 stanowisk. 15 koła dam. Słuchajcie, oferta jest super, tylko dla osób, które trochę lubią myśleć. To jest taka moja łatwe pieniądze, ale wiadomo, nie wiesz nigdy, z kim gadasz, nie wiesz, komu opowiadasz, a ja dzisiaj mówię, 15 tysięcy dam za 30 stanowisk pracy dla agencji pracy. Ja prowadzę agencję pracy, potrzebujemy kontrakty. Może ty znacie takie osoby, które mają przełożenie dla firm, albo zadzwońcie do jakichś tam HR-ów i oni wam powiedzą, potrzebujemy, nie potrzebujemy, my płacimy. Gdzie mnie można znaleźć, w jakiej firmie? www.jobspol.com. www.jobspol pisze się, po angielsku jobspol.com, www.jobspol.com to jest nasza firma, a ja daję ofertę zarabiania kasy. Możliwości zarabiania kasy ze mną jest różne, ponieważ na kanale YouTube'a Biznes to my, ja to mówię, że nawiążę współpracę z ludźmi, pomogę otworzyć firmę i no co kto chce. Jeśli lubicie zarabiać kasę i jesteście przedsiębiorcami lub chcielibyście z nimi zostać, to oczywiście możecie razem zmienić swoje życie, zmienić swój status społeczny. Możecie iść ze mną do lepszej przyszłości, ja wam pokażę jak. Jeszcze raz powtarzam, daję 15 tysięcy złotych za 30 stanowisk.
Jak 30? Wystarczy wziąć, zadzwonić po jakichś tam firmach, zapytać, czy nie potrzebują pracowników, jak potrzebują pracowników i wynajmą tych pracowników od naszej firmy, a przede wszystkim wysyłamy pracowników z Ukrainy, żeby było jasne. Więc za 30 stanowisk zapłacimy 15 tysięcy, a za 60 zapłacimy 30 tysięcy. 500 zł za każde stanowisko pracy. Tak. Oczywiście wszędzie umowa, wszędzie faktury. Nie ma możliwości, żeby było wypłacane pieniądze bez faktury, bez umowy. Musi być. No. Jeśli ktoś lubi być zdrowy i chciałby, nie czuje na przykład biznesu, szukania ludzi, a chciałby zarabiać pieniądze na zdrowie. No bo słuchajcie, kto nie potrzebuje zdrowia? Czy jest taka osoba, która nie chce być zdrowa? Każda chce. Każda osoba chce być zdrowa, każda potrzebuje zdrowia, każda potrzebuje informacji o zdrowiu. Zbudowaliśmy tutaj z takim zespołem, zbudowaliśmy fajną stronę. Twojezdrowie24.eu. Zbudowaliśmy portal. Dzisiaj nawiązaliśmy nowe kontrakty, nowe współpracę z nowymi fundacjami. Wspaniała sprawa. Szukamy fantastycznych ludzi. Mamy grupę fantastycznych ludzi, ale szukamy dalej fantastycznych ludzi, którzy chcieliby zarabiać pieniądze dzisiaj. Uwaga, na zdrowiu. Na swoim zdrowiu, na zdrowiu każdego, <clears throat> ponieważ ten portal jest portalem informacyjnym i interaktywnym w stosunku do pacjentów i do ludzi, którzy się tym zajmują. Czy każdy musi być lekarzem? Nie musi być każdy lekarzem. Jeśli ktoś uprawia sport, fitness, czy zajmuje się zdrowym żywieniem, zdrowym trybem życia, to też jest lekarzem samym dla siebie. Ja dbam o zdrowie, wy dbacie o zdrowie, razem dbamy o zdrowie. Dlaczego nie można na tym zarobić pieniędzy? Można. Można. Zajrzyjcie www.twojezdrowie24.eu. Promujemy kanał na YouTubie Twoje Zdrowie 24 EU. Też mamy taki kanał Twoje Zdrowie 24. Tam pokazujemy filmiki osób, które współpracują z nami, więc jak chcecie coś robić, zapraszam, możecie działać. Ja powtarzam, jadę sobie teraz do Katowic, z Łodzi. Powiem wam dalej, poznaliśmy chodzę na takie fantastyczne szkolenia mówiące o tym, jak nawiązywać i jak robić biznes, jak pokazywać ludziom, jak się robi biznes. I tam dopiero jest grupa. Jacy ludzie są fajni, jacy ludzie potrafią być mądrzy. Spróbujcie do nas dołączyć, napiszcie w komentarzach, fajne to, co mówię lub nie fajne. Jeśli fajne, dołączasz, jeśli nie, idź dalej, przesuń się. To, co ja robię, to robię po to, żeby wam pokazać, jak zarabiać pieniądze. Jak zarabiać na zdrowiu lub na biznesie takim, o którym ty marzysz. Moje wypowiedzi na YouTubie są po to, żeby wam pomóc w realizowaniu marzeń. Jakimi marzeniami? Jakie macie marzenia? Jakie ty masz marzenia? Swoje. Na pewno lepsza przyszłość. Na pewno lepsza przyszłość. Ja jestem na pewnym etapie już bardzo wysoko. Ja już spełniłem swoje biznesowe zachcianki, za przeproszeniem dzisiaj. De facto nie muszę pracować. I jest mi zajebiste z tym. Ale jeszcze lepiej jest fajnie uczyć nowych ludzi i poznawać tych nowych ludzi, którzy chcą zarabiać, zmienić swój status społeczny i być jaki? Wysoko. Słuchajcie, wiecie co to status społeczny? Powiem wam jedną rzecz. Na status składa się trzy rzeczy podstawowe. Pierwsza rzecz to na pewno chcecie być jacy? Bogaci. Kto nie chce być bogaty? A kto chce być bogaty? Ręka w górę. Chcesz być bogaty? Chcesz zarabiać kasę? Kto nie chce? Każdy. Więc to, co ja mówię i mówię o lepszej przyszłości, o zmianie statusu społecznego, mówię o tym, że chcesz być bogaty. Drugim takim elementem podwyższenia statusu społecznego jest co? Co może być? O czym przed chwilą mówiłem? Zdrowie. Każdy chce być zdrowy. Słuchajcie, bogactwo, a jesteś chory, dziękuję, to nie to. Jak jesteś zdrowy i masz pieniądze, super. I właśnie, jak masz pieniądze i jesteś zdrowy, co następne się dzieje, kiedy chcesz zmienić status społeczny? Zmieniają się twoje, co? Uwaga, relacje. Relacje. Jeśli chcesz zmienić swoje relacje na dobre i być bogaty i zdrowym, musisz oglądać kanał Twoje Zdrowie 24 lub Biznes to my. Tam my uczymy ludzi, tam ludzi zapraszamy do współpracy. Tam możecie to wszystko osiągnąć. Co zrobicie z tym? Sami sobie zdecydujecie. Jeśli zajrzycie na kanał, na mój kanał Biznes to my na YouTubie lub Twoje Zdrowie 24, pamiętajcie, napiszcie jakiś komentarz, dajcie subskrypcję, udostępnijcie ten materiał, napiszcie tutaj komentarze, szukajcie mnie na stronach internetowych www.jobs4.com, tam mnie znajdziecie, tam jest kontakt do mnie. Mirosław Wróbel, tak się nazywam. Więc jeśli chcesz dołączyć, zapraszam.
Zapraszam gorąco. Teraz już powoli kończę, bo się zrobi ciemno, a jadę na autostradzie i już mi się niewygodnie jedzie. Wszystkich gorąco pozdrawiam, cieplutko, trzymajcie się ciepło i pa pa.